Cześć! Chciałbym wam w tym odcinku przedstawić postać jednego z najbardziej znanych hetmanów Rzeczpospolitej, Stefana Czarnieckiego. Co o nim wiadomo? Nie wiemy nawet, kiedy dokładnie się urodził. Jedni twierdzą, że było to w roku 1599, chociaż inni twierdzą, że mogło być to w kolejnych 5 latach. Co do miejsca urodzenia, też nie jest lepiej. Bo uważa się, że najbardziej prawdopodobnym miejscem, tak, prawdopodobnym, miejscem urodzenia Czarnieckiego jest wieś Czarnca. Jeśli chodzi o rodzinę, to zacznę może od największej kontrowersji, czyli żony, Zofii. Zofia była córką macochy Stefana Czarnieckiego, oczywiście z pierwszego małżeństwa, więc aby w ogóle mogło dojść do takiego ślubu, musiał on uzyskać dyspensę kościelną. Ród nie był najbogatszy, mieli może z kilka wiosek i nawet gospodarowali na kilku królewszczyznach, ale tyle i aż tyle. Ojciec Krzysztof był człowiekiem odważnym i bitnym. Brał udział w bitwie pod Byczyną, a także pod Kirchholmem. Jego największym sukcesem, że tak powiem państwowym, było objęcie urzędu starosty. I jest jeszcze jedna ostatnia rzecz. Stefan Czarniecki miał 9 braci, co oznacza, że mały majątek, duża liczba rodzeństwa. Jedyna szansa na wzbogacenie się, na osiągnięcie czegoś to służba wojskowa. Jego pierwszą wyprawą wojenną był Chocim 1621, ale ciekawsze dla naszej historii przynajmniej jest to, co zdarzyło się 5 lat później, czyli wojna z Gustawem Adolfem. A i jeszcze jedno, jeśli już mowa o wojnie. Wojna to takie miejsce, w którym człowiek bardzo szybko się uczy, co pozwala przetrwać, przeżyć, albo po prostu człowiek umiera. Po drugie, jest to miejsce, które pokazuje, jak zwyciężać, jak się wzbogacić. Wracając jednak do hetmana Koniecpolskiego. On zastosował ciekawą taktykę podczas tej całej kampanii. Uderzeń kawalerią na tyły wroga. Bardzo szybkich i precyzyjnych działań. Bardzo musiało to boleć Szwedów, bo uderzało, dosłownie niszczyło ich linie komunikacyjne. Taki szarpany rodzaj walk nauczył Czarnieckiego wiele. Tak samo jak służba u cesarza, trzyletnia zresztą, jako najemnik. Stefan Czarniecki walczył właściwie ze wszystkimi. Z Tatarami, z Kozakami, z Moskwą, ze Szwedami. Kiedy wybuchło powstanie Chmielnickiego, to wydawało się na początku wszystkim, że jest to takie samo powstanie jak każde inne i trzeba je rozwiązać w sposób podobny. Dlatego hetman Potocki postanowił uderzyć w samo centrum Ukrainy. Wysłał swojego syna z 3000 żołnierzy do wzmocnienia Kudaku, a jego opiekunem, takim doradcą miał być właśnie Stefan Czarniecki. Cała ta historia kończy się bitwą pod Żółtymi Wodami, którą, jak wiecie, przegraliśmy.
Podczas zdobywania obozu polskiego przez kozaków Stefana Czarnieckiego nie było w obozie. Dlaczego? Na pewno nie dlatego, że uciekł czy się schował. Został wysłany na pertraktacje, które skończyły się w sposób nietypowy, bo całą delegację polską pojmano w niewolę. Na jego szczęście udaje mu się uciec, a nawet więcej, dostać do Kudaku. Na nieszczęście Kudak zostaje zdobyty i znowu trafia do niewoli. A nawet więcej, bo kozacy mszczą się na obrońcach. I pojawia się wtedy wieść, że Czarniecki razem z innymi żołnierzami został zabity. Były to informacje na tyle poważne, że król tytuł cześnika, który należał się Czarnieckiemu, przekazał komuś innemu. Po uwolnieniu walczył także pod Batochem, tam gdzie wielcy inni zginęli. On przeżył. Stracił tam jednak brata, za którego śmierć na kozakach bardzo krwawo się później odpłacił. Zyskuje tytuł kasztelana kijowskiego. I jest to przewrotne. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że są to tereny zajęte przez wroga, więc chyba trzeba byłoby je odbić najpierw. Ale ma to swój pewien plus. Stał się senatorem. I tak dochodzimy do potopu szwedzkiego. Stefan Czarniecki oczywiście walczy po właściwej stronie, czyli króla. Z przeważającymi siłami wroga, w sposób, który znał najlepiej, czyli wojny szarpanej, uderzeń kawalerii gdzieś tam na tyły wroga. Król tak bardzo ufał Stefanowi Czarnieckiemu, że powierzył mu obronę Krakowa. Rozumiecie, Krakowa. Chociaż z drugiej strony chyba nie za bardzo miał wyjście. Kiedy zjawił się pod miastem król szwedzki, Karol Gustaw, to doznał pewnego szoku, że miasto nie chce się poddać. Sytuacja jednak nie była zbyt ciekawa. Po pierwsze, wróg miał przewagę. Po drugie, mieszczanie chcieli, aby jak najszybciej się skończyło to oblężenie. Po trzecie, przegrane pod Gródkiem nie napawały optymizmem. Czarniecki ma więc do wyboru dwie opcje. Zginąć z honorem, grzebiąc miasto, albo wynegocjować jakieś łagodne warunki poddania Krakowa. Wybiera to drugie. Ze sztandarami, z bronią w ręku, opuszcza miasto. Jedyny warunek, jaki mu Szwedzi postawili, to, że nie może podjąć działań zbrojnych przez jeden miesiąc od opuszczenia miasta. Dlaczego Szwedzi zgodzili się na tak łagodne warunki? Dlatego, że nie zakładali, że Czarniecki w ogóle będzie przeciw nim walczył później. A tu taka niespodzianka. Czarniecki wraca z królem do kraju, Janem Kazimierzem, a ten czyni go regimentarzem. I może nie jest to funkcja równa funkcji hetmana. Jednak zdarzało się, że całe oddziały przechodziły pod komendę Czarnieckiego, zamiast pod hetmanów, którzy byli nieudolni. Buławę polną uzyskał na sam koniec swojego życia. W drodze do Warszawy 16 lutego zmarł 1665 roku. Pozdrawiam Was, moi bracia i siostry. Cześć!